Cześć, dzisiaj chciałbym wam pokazać pięć najlepszych klubów, które nigdy nie zdobyły Ligi Mistrzów, mimo że miały ku temu okazję i są uznawane za jedne z najlepszych w Europie. Jeśli film wam się spodoba, zachęcam do zostawienia łapki, bardzo za to dziękuję, a także nowe osoby zachęcam do zostawienia suba, bardzo wam za to dziękuję. Mam nadzieję, że mo- moje materiały wam się podobają, no a my już może zaczynajmy. No i na początek mamy Atletico, chyba największy przegrany z tej całej piątki. Dwa razy znajdowali się w wielkim finale z Realem Madryt, no i dwukrotnie musieli uznać wyższość kolegów z miasta. No, szczególnie boli pewnie ta pierwsza porażka, kiedy wygrywali jeden do zera, no i w dziewięćdziesiątej minucie stracili gola z główki, potem w dogrywce okazali się słabsi od Realu, no i właśnie Ligi Mistrzów po dzień dzisiejszy nie zdobyli. Kto wie, może uda się w tym roku, zapewnili sobie już awans do półfinału po wczorajszym zwycięstwie z Leicester, właściwie remisie, no ale można powiedzieć, remis był zwycięski. No i zobaczymy, jak pójdzie im w tym sezonie, my możemy przejść już dalej. Kolejnym klubem jest Valencia, chyba najsłabszy z tej całej piątki, no ale mimo wszystko kiedyś byli zdecydowanie lepszą drużyną, zdobyli dziewięć razy Mistrzostwo Hiszpań-, Hiszpanii, no a do tego dwa razy występowali w finale Ligi Mistrzów. Raz przegrali z Realem Madryt trzy do zera, no tutaj rzeczywiście bolesna porażka, natomiast za drugim razem byli zdecydowanie bliżej tego trofeum, bo przegrali z Bayernem Monachium dopiero po rzutach karnych. Tak czy inaczej Valencia nigdy nie zdobyła Ligi Mistrzów, no i chyba nie zapowiada się na to, żeby w najbliższym czasie właśnie osiągnęli to, no przynajmniej nie chyba z obecną formą, nie z obecnym składem, no i nie z obecnym zarządem. Trzeci klub na dzisiaj to jest Arsenal, przenosimy się do Anglii oczywiście. No chyba taki jeden z przegranych tutaj także pod względem ligi, jak i Ligi Mistrzów. W Lidze Mistrzów ostatnie sezony wyglądają w taki sposób, że wychodzą z grupy, no a potem dostają lanie albo od Bayernu, albo od Barcelony. Jednak byli blisko właśnie już tego tutaj zwycięstwa w dwa tysiące piętnastym, e, dwa tysiące piątym oczywiście, przepraszam, roku, e, kiedy grali w wielkim finale z Barceloną, ostatecznie odnieśli porażkę dwa do jednego, tak więc rzeczywiście trzeba przyznać, byli blisko. No jednak musieli uznać wyższość katalońskiego klubu. Wtedy Barcelona była na fali, niszczyli każdego jak popadło, no i chyba nikogo nie dziwi fakt, że właśnie Arsenal nie zdołał zdobyć tutaj tej Ligi Mistrzów. Kolejny klub z Anglii z nieco słabszą, że tak powiem, historią jest to oczywiście Manchester City. Jak wiecie, aktualnie uznawany za jeden z najlepszych klubów na świecie. W końcu jego trenerem jest na przykład Pep Guardiola. No a co ciekawe, nigdy nie zdobyli Ligi Mistrzów. Jak wiecie, no kiedyś też byli mniej więcej klubem na jakimś poziomie, potem gdzieś tam zniknęli, no i potem, że tak powiem, tutaj pieniądze ich odratowały, tak, klub został przejęty przez tak zwanych Arabów, no i potem pieniądze zostały władowane w Manchester City. Ostatecznie City co najwyżej doszło do półfinału, na przykład w poprzedniej edycji Ligi Mistrzów. No jakim pójdzie w następnej zobaczymy, no bo w tej już pożegnali się tutaj w jednej ósmej właśnie z Monaco, sensacyjnie przegrywając, no ale jak będzie dalej, oczywiście zobaczymy.
No i ostatni klub na dzisiaj, jeden także z większych tutaj, czyli oczywiście P S G. Mówiąc e, szczerze, no chyba największy przegrany tej edycji Ligi Mistrzów, e, bowiem jak wiecie pokonali u siebie Barcelonę aż cztery do zera, no a potem na Camp Nou e, totalny blamaż, sześć do jednego porażka, no i Barcelona ich tutaj wyrzuciła z tej Ligi Mistrzów. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj w meczu Barcelony z Juventusem. Ja oczywiście live'a będę miał z tego spotkania, więc serdecznie zapraszam o godzinie dwudziestej pierwszej około. No jak będzie dzisiaj, zobaczymy. Wracając do tematu P S G, największe ich osiągnięcie póki co to jest półfinał. Znajdowali się w nim bodajże dwa razy, no ale Ligi Mistrzów po dzień dzisiejszy nie udało im się zdobyć. Tak więc na dzisiaj to by było już tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, wiecie co robić. Możecie napisać oczywiście w komentarzach, co Wy sądzicie. Nie wiem, jaki klub z tych pięciu wyżej wymienionych najszybciej zdobędzie Ligę Mistrzów. Kto wie, może Atletico jeszcze w tym sezonie, a ja Wam tymczasem dziękuję, więc to by było na tyle. Do usłyszenia, no i cześć.